Tutaj Roksana Daga i jak widzicie, gramy w The Sims 3. Znowu. Tak, usunęłam tam ten filmik, ponieważ brat mi się to dorwał do komputera. No i widać, że usunął mi tą rodzinkę, a mi się znowu nie chciało jej odtwarzyć. Teraz akurat wzięłam już na tryb życia, ponieważ no, chciałam ominąć tworzenie i zapisywanie, bo ja zawsze na początku muszę zapisać. Tak. No, to ja Wam przedstawię naszą Roxanę Dagę. Ona jest zadumana, jest molem książkowym, jest po prostu miłośniczką zwierząt. Jest sprawna fizycznie, jest przyjacielska. Teraz akurat sobie rozmyśla nad pustką życia. No. Oj, przepraszam, brat mi wlazł do pokoju. Idź. Idź.
Z kim rozmawia?
Z nikim, idź. Z nikim nie rozmawiam, idź. Idź. I zamknij drzwi. Przepraszam najmocniej za brata, ale on taki jest, ja już nic nie poradzę. Tak, kupił sztalugę. W ogóle teraz muszę wszystko pokupować psu. A właśnie, pies ma na imię Syriusz. I znowu wlazł. Przepraszam, ja tylko go wyprowadzę. Już nie powinien wchodzić. Oj, niestety nagrywania nie mogę zatrzymywać. Tak, teraz się psa bawi. Ja nie mogę zatrzymywać z powodów takich, że... Nie wiem, ten telefon nie ma tego wbudowanego, że zatrzymaj nagrywanie. To niestety muszę tak. A dlaczego nagrywam telefonem? Nagrywam telefonem, ponieważ... No niestety tak jest. Muszę to sobie napisać. Bo ja zawsze muszę zapisywać, bo to mi się może nagle wyłączyć. Jak długo gram. A to tworzenie trochę mi zajęło. Najdłużej no to chyba Syriusza, bo nie mogłam mu obroży dopasować. Zaraz wam go pokażę. To jest rasa owczarek niemiecki. Ja po prostu kocham owczarki.
Oj, czekamy. A tak w ogóle, co tam będzie na moim kanale? Już postaram się nagrywać sobie tą rodzinę. No, na Movie Star Planet już dzisiaj albo jutro wrzucę odcinek. No i tak dalej. A, i mam do Simsów te dwa dodatki, właściwie no to trzy, ale jeden nie chce się zainstalować. Mam zwierzaki, skok w przyszłość i nie z tego świata. Na tym komputerze są zainstalowane zwierzaki i nie z tego świata. Nasza Simka jest normalną Simką, ale niczym się nie różni. No. To teraz może sobie pójdziemy na... Nie już polowania. A, właśnie muszę sobie usługi gazety anulować. Oj, Syriusz, Syriusz. Syriusz jest geniuszem, jest przyjacielski i jest wierny. Tak, usuwamy. Tak na normalnych światach, no to ja sobie bym już pewnie nabiła. Nabijałabym sobie kasy. Ale nie na gry. O, ale tutaj akurat sobie nabiję. No. Syriuszek. Nie lubię właśnie, jak psy tak robią. Wzięłam sobie dużego psa, żeby mi tutaj zastąpił moje zwierzaki na żywo, a ich jest sporo. Więc po prostu potrzebuję dużego zwierzaka. No, idziemy do parku. Co tak wolno? Dobra, przyspieszę, bo nie lubię. Wolę, jak tak szybciej idą. Już krócej już wyprowadzam tego psa sąsiadki, jak jestem u babci. Nie no. Co ty masz z tą naturalnością? No, jesteście już w parku. Puścisz tego psa ze smyczy i pobawić się w aportowanie. Uczucie, podrap po brzuchu, gładź, zabawa. Weźcie się pobawcie w aportowanie. Co to? No dobra. Serio. Aj. Mnie chyba trochę te nazwisko będzie wkurzać. Może byście tak poszli do parku? Tak, na ulicy będą sobie rzucać patykiem. Ta gra jest po prostu mądra. Jak on fajnie złapał. Tak jak Roxy łapie piłeczka.
No, oddaj, Patryk. Oddaj. No, dobry Syriusz. I no, no, Daga, Daga. Jej. Roxy, dobrze. Uprawiać jogging? Nie, wykonywać. Aj nie, no. Nie za bardzo lubię umiejętności sport, nie wiem dlaczego. Tak, hał, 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 hał. No. Hał, hał, hał. Co, jakie dźwięk wydaje piesek? Hał, hał, hał. Niebezpiecznie się robi. Tak. Jej, są najlepszymi przyjaciółmi na zawsze, super. Żałuję, że nie mam dodatku studenckie życie. To bym wtedy na studia pojechała. Byłoby ciekawiej. Oj. Może wróćmy do domu. Zobaczymy dzisiejszą gazetę. I Dagusia sobie znajdzie pracę. Żebyśmy mieli za co żyć. Przecież nie będziemy psa uczyć polować. Specjalnie, żeby zbierać kasę. Jak na razie. Dobra, a jak będziemy mieć ostre kłopoty, no to szukaj pracy. O, właśnie, z Syriuszem trzeba miskę napełnić. Syriusz, chcesz coś? Jak chcesz mnie powąchać. Powąchasz mnie, nie martw się. W ogóle przepraszam za jakoś, no ale muszę nagrywać telefonem. Nic innego nie mam. Dobra, nauka kulinarna, polityczna nauka. Ho! Wiesz co, ja idę się zatrudnić jako biznesmen. Bo tam nie trzeba mieć żadnych umiejętności, a ja nie chcę się specjalnie uczyć. Przedsiębiorcy. A w sumie mogłabym dziennikarza i wtedy bym się nauczyła pisać. Dobra. Dobra, już kończę, bo już się dobijają. Do zobaczenia i pa.